Są ekrany. Totsa trafiłem? Tots! Cześć, witajcie, jestem Gambaq, a to jest pierwszy odcinek z FIFA 20 na tym kanale. Nowa seria, może nie nowa, bo stara, bo już kiedyś nagrywałem FIFA, jakbyście głębiej zajrzeli w kanał, to nagrywałem FIFA 17, ale wtedy moje umiejętności były zerowe, praktycznie zerowe. Czy coś się zmieniło od tej pory? No trochę się zmieniło, tak? No, bo po 17 grałem w 18, później w 19 nie grałem, no i dopiero sobie kupiłem, znaczy nie dopiero, bo na grudzień sobie kupiłem FIFA 20. Ale nie o tym mowa, bo dzisiaj robimy pack opening. Mamy 50 paczek do otworzenia. Aktualnie jest drużyna sezonu z Premier League, więc mam nadzieję, że trafię jakiegoś totsa. Miejmy nadzieję, że wymiennego, bo fajnie by było, gdyby był wymienny. No i co? No i myślę, że będziemy zaczynać powoli pack opening. No mam tutaj piki, specjalnie sobie zostawiłem, w sensie te cztery piki mogłem już otworzyć przed odcinkiem. Miało tak się stać, ale zapomniałem, więc ja sobie otworzę szybko te piki. Tutaj ktoś oczywiście da bur pod SBC. A tutaj Loftus-Cheek, bo też pod SBC będzie z Premier League. Jones pod SBC z Premier League. Gun. Bardzo dobrze, że mi się tutaj trafiają piłkarze z Premier League, ponieważ mi się przydadzą oni do wyzwania z Premier League, do SBC. I tutaj specjalnie na odcinek zostawiłem z poprzedniego chyba jeszcze sezonu piki z Icon Moments. No i mamy do wyboru tak: Kluiverta, o ile dobrze czytam, sorry jeśli źle czytam, Hagiego i Giggsa, nie wiem jak się czyta, sorry, nie wymawiałem nigdy jego nazwiska. Teraz pytanie, kogo wziąć, kto jest taki bardziej grywalny. Żeby też się nim fajnie pobawić, nie o to chodzi. Myślę, że tutaj będzie Kluivert, bo u mnie w zespole, jak u każdego <laughs> pewnie, większą rolę odgrywają napastnicy w strzelaniu bramek.
I tutaj, jak widzicie, złota paczka, złota paczka. Nie, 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 nie tylko są złote paczki. Są jeszcze paczka rzadkich piłkarzy Elektrum, paczka piłkarzy Elektrum Prime, paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy, paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy i paczka za 100 koła. Specjalnie zrobiłem wyzwanie, które było pod koniec ubiegłego sezonu o paczkę za 100k. Ile ja robiłem? 5, 4, 5 dni? Coś takiego. I myślę, że najpierw zaczniemy sobie od złotych paczek i wy powiecie, po co złote paczki otwierasz, skoro nic z nich i tak nie trafisz. Nie wiem, która to była FIFA, ale to była chyba FIFA 18. Ekipa Fantasy trafiła ze złotej paczki bodajże Ronaldo, także nie można powiedzieć, że nie może być ekranów. I myślę, że otworzę sobie jakieś tak 20 paczek, 30, żeby zostało mi jakieś 30 paczek na totsy z Serie A i oczywiście jeszcze na totsy z Bundesligi. A ja najbardziej czekam jeszcze na te totsy z Serie A, ponieważ będzie do trafienia Ronaldo i jeszcze inne karty, grywalne bardzo, także myślę, że warto czekać, a pack opening też się pojawi. Także otwieramy pierwszą złotą paczkę i pierwszą złotą paczkę. Czy będą ekrany? No niestety nie ma ekranów, no cóż, jak to w złotej paczce ekranów nie ma. Więc ja myślę, że pokażę wam teraz paczkę, w której coś ciekawego trafi albo będą chociaż ekrany. No i trafiłem z tym gry Strażnik w złotej paczce, ale to nie jest nic takiego boom, nie? No bo on kosztuje no 200 monet, nie? No nie oszukujmy się, no ale ważne, że to jest styl gry. I tutaj rzadki piłkarz. I kto to będzie? Pedro Enrique? Nie znam, nie znam. Jeśli jest to paczka wymienna, to ok. Niestety nie jest paczką wymienną, ale jeszcze trafiliśmy Kościelnego i Kościelnego, nie wiem jak jego się nazwisko wypowiada, czyli kartę 8-1. I tutaj jest taki trochę bug, ponieważ czy nie sądzicie, że pierwsze powinny pojawiać się karty z wyższym overallem? No właśnie. A tutaj pojawiła się z niższym, prawie najniższym.
I kolejny rzadki zawodnik i tym razem ekrany, nie ma walkoutu. Hiszpania, o Jezu, kto to będzie? SP. Oj, to jest Iniesta. No, także i tak nie jest źle. Karta 83, jak widzicie, da radę. Kto jeszcze będzie w tej paczce? No, nic ciekawy, szkoda, że nie jest wymienny, bo bym zgarnął za niego jakieś 2,5 koła. Jeszcze styl gry egzekutor, który jest warty jakieś 900 monet. Także nie jest źle, nie jest źle. Taki Iniesta na pewno się przyda do jakiegoś SBC, żeby podwyższyć ocenę. O, i trafiłem Akę. Akę, myślałem, że mam go w składzie, ale jednak nie mam. Okej, przyda się na pewno do wyzwania z Premier League. To otwórzmy może sobie teraz złotą paczkę premium. Może będą ekrany. I nie ma ekranu. No, szkoda. Slimani, kto to jest? Ile on jest warty? Na pewno niedużo. Ło. Jakieś 900 monet. Okej, no to polećmy sobie teraz z dużą złotą paczką premium. Czy będą ekrany? Są ekrany. Totsa trafiłem? To! Nie, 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 to nie jest Tots. O nie. To jest Godin, ale walkout, ale... Kurde. Myślałem, że to jest Tots. Jak te karty z Champions League potrafią trollować, nie? Myślałem, że trafiłem Totsa. Już się cieszyłem, kurde. A trafiłem Godina 8-8. No cóż, to i tak nie jest zły traf. Cieszyłbym się, gdyby to była paczka jeszcze wymienna. Ale najważniejsze, że jest walkout, piłkarz dobry trafiony. Jest to paczka wymienna i dostanę za niego jakieś 30 koła, 30-40 koła przy dobrych wiatrach. Także nice, nice. Widzieliście, jeszcze Zidane. Zidane, za którego dostanę jakieś 1500. Także, o, jeszcze styl gry katalizator, za którego dostanę jakieś 2 koła. To jest udana paczka. Sprawdziłem sobie jego cenę na Futbinie przed chwilą i on kosztuje 34 koła. Także bardzo dobry traf. Ja sobie go wyślę na listę transferową, ponieważ okej, może by mi się przydał i do SBC, ale Trzeba pamiętać też o tym, że muszę zbudować sobie nowy skład, bo skład mam fatalny, gdybyście go zobaczyli. No to skoro tak dobrze szło, to otwórzmy kolejną dużą złotą paczkę premium. I no nie ma ekranów niestety, no szczęście się wyczerpało. Cóż, ale trafiłem znowu katalizatora. Szkoda, że to nie jest paczka wymienna, nie? No bo no kolejne dwa koła bym zarobił, nie? No także, ale cóż, nic nie poradziłem. No to teraz mieszana paczka piłkarzy Prime. Czy trafimy jakąś dobrą kartę? Nie ma ekranów. Kampania, który jak ktoś nim umie grać w lidze 10, to potrafi strzelić bramkę. Niby się wydaje on słaby, bo 61 tempa, ale powiem wam, że nieraz mi bramkę strzelał. No to może teraz złotą paczkę, cofnijmy się tak trochę. Może trafimy teraz Totsa, oby. No nie, no niestety. Trafiamy jakiegoś Mehmedi. Także tak sobie, tak sobie. No to teraz złota paczka ekonomiczna premium. I nie ma ekranów. No niestety, kiedyś z niej trafiłem ekran, ale to tylko raz, ale to jest, wiecie, nie? No to teraz Teraz kolejna duża złota paczka premium. Nie ma ekranów. No ludzie. Jak ja otworzę paczkę za 100k i nie będzie ekranów, to co? Ja zrobię, co? Dwa style gry w jednej paczce, czyli da radę. Słyszałem kiedyś taką teorię, że nie da rady, ale jednak da radę. 35 paczek nam zostało. Do 30 otworzymy i na koniec zostawię paczkę za 100k. No to co, może teraz mieszana paczka piłkarzy Prime znowu. O, są ekrany. I to jest walkout chyba. Kto to jest? To jest znowu... Nie, to jest Skriniar. Ale walkout, walkout, także znowu karta 86. Mam nadzieję, że to jest paczka wymienna, ale raczej jest niewymienna niestety. Tak, jest niewymienna. O, naprawili tego buga, że trafiasz na przykład kartę 80, ale ona ci się w sensie nie pokazuje. Masz paczkę bez ekranów, ale w niej masz ekrany, nie? Po prostu ci się pojawia karta CONMEBOL, nie? Taki bug był. Na pewno dobrze go pamiętacie. Mam jeszcze paczkę z rzadkim piłkarzem 82-88, ale to otworzę tą paczkę dopiero wtedy, gdy będę miał... W sumie mogę teraz otworzyć. No, rzadki piłkarz 82-88. Znając życie, nie będzie ekranów. Ale proszę jej. Są ekrany. Nie ma walkoutu chyba. Francja. LP. Coman! Kingsley Coman. Także nie jest źle. Ja go chyba miałem już w składzie. Mam nadzieję, że ta paczka jest wymienna, bo chyba na nim kilkanaście tysięcy mogę zgarnąć. No nie, to nie jest paczka wymienna, ale trafiłem Comana, nie? Także no tak 5 koła, także nie za bardzo, kilkanaście tysięcy. No ale zawsze coś by było. Dobrze, i teraz paczka za 100k. Czy trafimy Totsa?
Uwaga! Jak nie będzie ekranów, to ja nie wiem, co zrobię. Serio. Są ekrany. Jest walkout. Okej, Francja. SN. Griezmann! Trafiłem Griezmanna! O kurde. Paczka za 100K. Szkoda, że ona jest tylko niewymienna, ale naprawdę użyję go do składu. W sensie postaram się, nie? Postaram się złożyć skład pod niego. Możecie napisać w komentarzu, czy on jest dobry, czy nie, ale naprawdę. Trafiłem Griezmanna. Griezmann jest aktualnie warty chyba jakieś 80 koła? Nie, 50 koła. 50 koła, także i tak nie jest źle, nie? Naprawdę. I taki jeszcze Grimaldo. Grimaldo 4 koła. Haller to już bieda. Arnautowicz też bieda. A taki Doucouré ile kosztuje? 3 koła, tak 2-3 koła. Okej, o, Pulisic. A ciekawi mnie, ile on kosztuje. 650. Znaczy 650. 1000 monet. Ale taki Origi już kosztuje 2-3 koła, nie? Także i tak nie jest źle. Luis Felipe. O, on kosztuje teraz Coady jakieś 2800. Także jakby to była paczka wymienna, to naprawdę by mi się opłacało, nie? Robić to wyzwanie, ale i tak się mi opłacało. Falcao, który jest obecnie warty 2 koła jakieś, 2,5. Matic to tak 2 koła. Pedro Enrique to już tutaj dalej będzie bieda, ale naprawdę, naprawdę to jest bardzo dobry traf. Antoine Griezmann. Są jeszcze duplikaty. Ja mam nadzieję, że mam ich wszystkich tutaj wymiennych. O, się okazuje, że tylko Matic wymienny. No szkoda, szkoda. Ale naprawdę pack opening udany. Piękne podsumowanie. Trafiłem Antoine'a Griezmanna. No, pozostaje taki niedosyt, że nie, na przykład nie Ronaldo albo nie taki Messi. No ale no to trzeba mieć ogromnego farta w tej grze, żeby trafić taką kartę. A tutaj widzicie mój skład, nie bieda, także <laughs> no także następny pack opening będzie na Tots z bodajże La Ligi albo Tots z Serie A. Także mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Będą jeszcze inne odcinki z Futa. Jeśli Wam się nie podobał, to napiszcie mi w komentarzu, co poprawić. Ja będę się starał, bo chcę, aby wielu ludzi mnie oglądało. A niedługo jak się skończą te całe totsy, to mam już tutaj kwalifikacje, widzicie, do Premier League od jakiegoś miesiąca. Tylko czekam, aż minie ten okres Team of the Season, bo teraz ludzie tryhardują, nie? No i praktycznie każdy mecz w FUT Champions przegrywasz, musisz być mega skupionym, żeby wygrać, nie? Tak samo w Division Rivals, nawet w dywizji 10, nie? Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Napiszcie mi, co poprawić w komentarzu. Do zobaczenia w następnym odcinku z Futa i cześć!